Witam wszystkich serdecznie w odcinku z mróweczkami. Tak jest, moi drodzy, dzisiaj aktualizujemy moje kolonie. Zaczniemy sobie film od odpakowania poczwarek Camponotus ligniperda, bo zrobiłem im dodatkowego boosta. One siedzą tu. Troszkę zmieniłem wystrój względem ostatniej aktualizacji, ale o tym będzie za chwilę. No i co my tu mamy, słuchajcie? Camponotus ligniperda, Camponotus nylanderi rarytas z Włoch. Tutaj mam taki pojemniczek z wieloma probówkami i mniejszymi koloniami. Też jest tam parę rarytasów. Tutaj jest Camponotus nicobarensis. Następnie mam Harpegnatos venator i Manica rubida. Trochę tych mrówek dzisiaj do pokazania jest, więc tak naprawdę kończymy szybko wstęp i zaczynamy od odpakowywania poczwarek, które kupiłem od kolegi Marcela na forum mrówkowym na Facebooku. I słuchajcie, ja jak nie wiem, bo jak ostatnio dokładaliśmy poczwarki moim ligniperdom, to ja płaciłem chyba 2,20 za sztukę, więc no dość drogo. A tymczasem teraz, kochani, sezon przyszedł. Ci, co wiedzą, gdzie ligniperda w naturze występuje, to mogą sobie dorobić. A tak się składa, że takich osób jest coraz więcej, więc też i cena spada. I słuchajcie, kupiłem te poczwarki za 50 groszy za sztukę chyba, więc 4 razy taniej. No i wychodzi na to, słuchajcie, w sensie ja sobie zapłaciłem za 150 poczwarek, rozumiecie? Czy tam coś jeszcze jest? Chyba nie ma. Marcel w ogóle chciał mi jeszcze jakieś gratisy dodać, ale podziękowałem, bo nie chciałem gratisów, także moi drodzy, tutaj jest najprawdopodobniej 150 poczwarek Camponotus ligniperda. No ilość jest porażająca, w ogóle jaka probówa fajna, bardzo fajna. Ja tej probówki użyję dla moich venatorów, one się ucieszą z tej probówki. Dobra, no to co, może jeszcze troszkę zbliżę. No i lecimy z tym. Na pewno jakaś robotnica się już wykluła po drodze, bo nie wierzę w to, że przy takiej ilości poczwarek nic się nie wykluło. Patrzcie na to. <laughs> Łoj, to fajnie, są też większe poczwarki, ale wypas. Nie no, Marcel się przyłożył. I tutaj są dwie robotnice. 3, 4 nawet, 5. No już się ich trochę wykluło. O, i nawet dostałem gratisowo 30 poczwarek, no najlepiej. Póki co odkładam te poczwarki i zajmiemy się nimi na samym końcu filmu. No to lecimy od początku. Nie pamiętam, czy ja na filmie nagrywałem, jak zmieniam moim Nicobarensisom gniazdo z probówkowego na takie akrylowe.
No i słuchajcie, jak to wygląda. Tutaj mamy arenkę, która w zasadzie jest kiepsko widoczna. Dodatkowo tutaj jest najfajniejsza część, czyli gniazdo. I słuchajcie tak, mrówy siedzą tak naprawdę w dwóch miejscach. Tutaj ilość poczwarek jest obłędna, a druga część mrówek siedzi w probówce tutaj na dole. Zaraz Wam pokażę. No i kurde, nie potrafię z nimi dojść do ładu i składu, żeby siedziały wszystkie w jednym gnieździe. Ale skoro tak właśnie chcą, to niech tak mają. Dobra, to przepnijmy się na lepszy obiektyw. No i co widzimy? O, widzę, że tutaj też robotnice trzymają swoje jaja i larwy, widzicie? W tym miejscu. Możemy też zauważyć już fajne majory, duże głowy. Fajnie to wygląda. Sami zobaczcie, ile tutaj się dzieje. Wow, tyle potomstwa. A to wszystko przez tą panią. Ona po zimowaniu, powiem wam, wystrzeliła jak nie wiem co. No i efekt jest taki, że są pełne komory mrówek. I te wszystkie robotnice takie szarawe, jak na przykład ta tu, to są świeżo wyklute robotnice, które mają parę godzin albo parę minut nawet. O, widzicie, tutaj jest jeszcze kolejna. No dzieje się, dzieje się u tych mrówek. O, jaka tu głowa wielka jest. Więc one na pewno cieszą bardzo w obserwacji. Nie no, naprawdę uwielbiam mróweczki za to, że tyle się u nich zawsze dzieje. Bez przerwy coś kombinują, ale tu widzę, że stos tych jaj jest naprawdę bardzo pokaźny. Pani królowa. Tutaj pani żołnierz. Raczej to żołnierz. No piękne jesteście. Aczkolwiek też te Nicobarensisy, powiem wam, że jakoś tak nie pawam jakimś ekstremalnym uczuciem do tych mrówek, wiecie? Też może dlatego, że one mi często uciekają, w sumie często z mojej winy, i strasznie są chaotyczne w tych ucieczkach, że jak ona ucieknie i ja jej nie zdążę złapać, tylko ją wystraszę, to ona, słuchajcie, biega po prostu, jakby coś ją parzyło. Tam i z powrotem, lewo, prawo, góra, dół. No i strasznie są ciężkie one później do złapania. Niemniej trzeba przyznać, że kolonia jest prosta w wychowywaniu. Mróweczki same się tutaj, jak widzimy, mnożą, więc jakby ktoś chciał i był początkujący, no to zdecydowanie takie Nicobarensisy można polecić. No i zadacie mi pytanie, Zając, no to dobra, narzekasz, że one siedzą w probówce, to po co ją tutaj wsadziłeś? No więc kochani, to było tak, że odpiąłem tą probówkę, która wtedy jeszcze stanowiła gniazdo, położyłem ją na arenie i podpiąłem nowe gniazdo. No i tutaj jakby te mróweczki jednak nie wszystkie chcą opuścić starą probówkę, a jak widzicie, one wcale zaciemnione nie są i niespecjalnie im to przeszkadza. Niemniej opuszczą probówkę, kiedy woda się skończy. A jak widzimy, wody jest coraz mniej. I robotnice Dobra, kochani, myślę, że z Nicobarensisami to tyle, lecimy dalej. A to niech kolejne będą venatory. Co możemy zaobserwować? Że pudełko jest brzydkie, brudne, woda w probówce w zasadzie już trochę zzieleniała i moi drodzy, jestem mega wkurzony, ponieważ moja królowa zadecydowała, że wypuści na świat 6 królowych. Czajcie? 6 poczwarek moich venatorów to jest czas produkcji jakieś powiedzmy 2-3 miesiące i z wszystkich 6 poczwarek wyszły mi królowe, które oczywiście no, w tych warunkach nie zostaną nigdy zapłodnione. I dodatkowo słuchajcie, wszystkie te królowe po około 2-3 dniach umarły. No i masakra. Miałem w ogóle wysyłać Kamilowi Stajniakowi jedną królową do fotek i ona też umarła po dosłownie 2 dniach. I nawet jak je odseparowałem z tego pojemnika i dałem do innego, to one i tak krótko żyły. A w ogóle jeszcze dzisiaj rano zobaczyłem, jak jedna robotnica wynosi drugą martwą, więc ogólnie kicha, słuchajcie, tych robotnic to mi się już wykluło, odkąd mam venatory powiedzmy z 10 czy więcej i tyle samo umarło, czajcie, więc <laughs> można powiedzieć, że jestem na tym samym poziomie, na którym zaczynałem ich hodowlę. Nie no, słuchajcie, jeszcze chłop mi zaczął tu pilarką dawać, nie mogę w to uwierzyć. I za każdym razem jak nagrywam, to coś musi się dziać na zewnątrz. Muszę zamykać balkon, a jak zamykam balkon, słuchajcie, to mam na hodowli 30 stopni. Mega gorąco. No ale dobra, co my tu widzimy? No widzimy robotnicę Venatora. Uwielbiam te mrówy, słuchajcie, i bardzo mi szkoda, że mam ich <laughs> 6 chyba. Tak mi się wydaje, bo było 7. Jedna umarła dzisiaj rano, więc chyba ich jest 6. Dobra, możemy zobaczyć, co się dzieje w probówce, jeśli damy radę w ogóle. No, nie jest źle. Widzimy poczwarki, 3 na pewno. Dwie robotnice biegają po arenie. A czy uda nam się tutaj coś dostrzec z tej strony? I tutaj mamy raz, dwa, trzy. O, to w ogóle jest królowa. Widzimy królową. Zobaczcie, że ten jej tułów jest dużo bardziej masywny niż na przykład tej koleżanki z tyłu. No to co? No wychodzi, że mam 6 venatorów, w poczwarkach jakieś powiedzmy 3 albo 4. Chociaż ja się boję, że to znowu wyjdą królowe, bo coś są strasznie wielkie te poczwarki. No i nic się nie da, słuchajcie, z tym faktem zrobić. Uwielbiam te mrówy, ale chciałbym ich mieć więcej, <laughs> niestety. Tutaj czy dostrzeżemy jakieś potomstwo w postaci jaj czy larw? Chyba nam się to nie uda, ale to potomstwo jest, musicie mi zaufać. Więc powiedzmy, że w następnym odcinku zrobimy im nowy domek, bo tutaj widzimy, że higiena tego to woła o pomstę do nieba. Nawet roztocza biegają, ale te roztocza nie są groźne, nie zjadają mi potomstwa, więc niech se będą. Ale oczywiście jak będę je przekładał, to zrobię tak, żeby ani jedno roztocze z mróweczkami nie przeszło dalej.
Uwielbiam je. Naprawdę uwielbiam je. Ale tak się wkurzyłem, słuchajcie, jak mi wyszło 6 królowych, no bez jaj. Człowiek liczy każdą poczwarkę. O nie, czy ja tu widzę? Powiedz mi. O nie, no nie wierzę, kolejna królowa. Niech to szlak. Widzicie? Nie, no to te poczwarki też będą królowymi, a niech cię. Dlaczego wy produkujecie mi królowe? Ja chcę robotnicę do cholery, ale się wściekłem, no niech to szlak. Kurde, człowiek 3 miesiące liczy na to, że wyjdzie w końcu robotnica, bo te, które mam, mi padają ze starości, a te głupki produkują królowe. Czajcie to? No niech to po prostu szlak. Ale się wkurzyłem. No tak się wkurzyłem, że nie uwierzycie. Ja, dlaczego wy produkujecie te królowe? O co wam chodzi, no? Masakra. Dobra, wściekłem się, więc idziemy dalej. Następne są... Pamiętacie tą arenę, jak ją tworzyliśmy? Macie rację. Tutaj są Camponotus nylanderi prosto z Włoch. No i zobaczcie sami, jak one się tu zbunkrowały doszczętnie. Ja je karmię tak, że im trochę niszczę ten bunkierek, no i tam podstawiam miodek i świerszcza, no i to działa. No ale ogólnie o czym może świadczyć takie zachowanie mrówek? O tym, że po prostu arena jest dla nich bardzo duża i one się nie czuły komfortowo na niej, więc postanowiły się zbunkrować tak, żeby mieć pewność, że nic tam ich nieproszonego nie zajdzie. No dobra, możemy odsunąć tą folię. I już Wam pokażę, co tu się dzieje. Tak naprawdę to po prostu przybyło trochę robotnic. Mogę troszkę je zestresować, żeby się trochę ruszyły. Zobaczymy, ile ich tu jest. O, patrzcie, jaka tu jest linia produkcyjna tych Camponotusów. Mega mnie to cieszy. No póki co w dalszym ciągu są to najmniejsze robotnice, ale spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Z tego co widzę, to naprawdę ta kolonia świetnie prosperuje. Cały czas są poczwarki, cały czas są nowe robotnice, więc tak naprawdę nic dodać, nic ująć, tylko czekać. Przyszła pora na Manica rubida, czyli te największe czerwone mrówy polskie. Słuchajcie, jak pamiętacie, królowa mi tutaj została zjedzona przez robotnicę. Natomiast wszedłem sobie na Elixa, znalazłem jakieś tam królowe. No i napisałem do chłopaków, że chcę kupić. Okazało się, że chłopaki mnie oglądają i że chcą mi wysłać królową za darmo. Także no oczywiście przyjąłem propozycję w zamian za wspomnienie, od kogo to jest. No więc słuchajcie, królową dostałem od chłopaków z Okiem Terrarysty. Możecie sobie wejść na ich bloga, możecie znaleźć ich na Elixie, także tak to wygląda. I słuchajcie, fajnie, królowa się przyjęła, ona siedzi dokładnie w tym miejscu. Może się uda tą folię wyjąć, aczkolwiek no tutaj sytuacja z oglądaniem mrówek jest trochę inna, bo niestety już łap nie mogę pchać do środka.
Bo to są wścieklice. Niestety nic tu kurde nie widzimy. Może się uda trochę obrócić próbówkę, ale nie gwarantuję. Natomiast widziałem tam poczwarki, widziałem larwy i jaja, więc ogólnie wychodzi na to, że królowa jest sprawna. O, widzicie? No dziewczyno, to ty produkujesz tutaj jak nie wiem. Patrzcie, jaja, poczwarki, larwy, a królowa... O, królowa chyba właśnie chce uciec. Nie, to nie jest królowa. O, tu widzimy martwą robotnicę. O, jest w środku królowa, widzicie ją? Ukrywa się. Natomiast wszystko jest ok, królowa sobie siedzi w probówce, składa jaja, są poczwarki, więc wszystko jest cacy. Natomiast nie podoba mi się ta arena i to pudełko, w którym one są, także też będę kombinował. Myślę, że ostatecznie je wrzucę do jakiegoś akrylowego gniazda, ale muszę po prostu stwierdzić, od której firmy chcę te gniazda kupić. Także tyle, jeśli chodzi o naszą wścieklicę. No ja tutaj mam robotnic dość dużo. Generalnie wiele też padło, ale obstawiam, że padły ze starości, no bo wiecie, takie robotnice zabrane z natury to nigdy nie wiadomo. Ale tu cały czas coś się dzieje, słuchajcie, i one tak przekopują to formikarium, że ewidentnie potrzebują czegoś większego. A tutaj co się znajduje? Dam wam chwilę. U, patrzcie, tam jest poruszenie. A więc tutaj mamy Messor SP Włochy, który również sobie sam przywiozłem. Natomiast nie wiem niestety, co to są za messory. Może ktoś teraz mi podpowie. Królowa po zimowaniu naprawdę mega dobrze wystrzeliła z potomstwem. No co zresztą widzimy, jest dużo robotnic, na oko jakieś 20 myślę, może już więcej, bo one z dnia na dzień, słuchajcie, się klują. Zresztą widzimy, jaka tutaj jest kupka. Więc wszystko jest cacy. Karmię je miodkiem, świerszczami bananowymi i różnymi, patrzcie, wyleciał mi z głowy, <laughs> różnymi nasionami. Tutaj widzimy na arenie cały stos tych nasion. Natomiast zauważyłem, że one najbardziej sobie upodobały mak. Więc skoro chcą jeść mak, to niech jedzą. Nikt im nie będzie bronił. No i mega się cieszę. Patrzcie, ile ich jest. Super. Myślę, że tak za miesiąc, dwa, może jakaś nowa kasta się pojawi. Kto wie. W sumie te larwy tutaj na prawo, zobaczcie, są naprawdę duże. Może to nowa kasta. Nikt tego nie wie. Trzeba czekać. Ale messory słyną z tego, że mają naprawdę szybkie przyrosty, więc myślę, że będzie dobrze. A tu świeżynka taka przezroczysta jeszcze. Żelek mrówka i królowa. A królowa, słuchajcie, jakaś wybitnie duża nie jest. Tutaj jest mój opuszek palca. Myślę, że ona ma około centymetra. Także jest na pewno mniejsza niż Barbarus. Następnie, ziomeczki, już teraz zobaczymy królową Odontomachus similimus razem z...
Czy to będzie widać? Czy wy widzicie? Moja królowa Odontomachus ze Sri Lanki posiada pierwszą robotnicę. O, cześć! Widzimy również drugą poczwarkę, więc naprawdę uważam to za wielki sukces. Mega się cieszę. Ta królowa przyjechała do mnie samotna, bez ani jednego jajeczka. No i moi drodzy, te odontomachusy to są najmniejsze odontomachusy. Robotnica jest naprawdę bardzo malutka. Myślę, że ona ma góra 6 mm, więc naprawdę są to dość małe mróweczki, ale zobaczcie na te żuwaczki. One z angielskiego nazywają się Trap Jaw Ants i one jak są wystraszone czy zaniepokojone, to te żuwaczki potrafią z taką prędkością zamknąć, że aż słychać trzask i mrówka odlatuje, bo taką siłę tymi żuwaczkami wytworzyła. Więc są to mega interesujące mrówki, ale niestety są one również strasznie płochliwe, wiecie? I no zobaczymy, co z tym będzie. Póki co mam jedną robotnicę, jedną poczwarkę, tam z tyłu, o patrzcie, tu jest konkretny raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jaj i jedna larwa jeszcze jest, widzicie? No więc wszystko wskazuje na to, że jak dobrze pójdzie, to moje odontomachusy będą się miały tutaj dobrze. A już niedługo wyjdzie nam kolejna robotnica. Będę już miał dwie robotnice. Oh yeah, wypas. Ale tak jak mówię, bardzo mocno podatne na stres są te mróweczki. Dobra, lecimy do kolejnego rarytasa. Ostatniego na dziś w ogóle. I ostatnia na dzisiaj, moi drodzy, Odontoponera transversa. Patrzcie, co tu się dzieje. Zobaczcie. Dwie poczwarki, to już się nie może nie udać. Lada moment będę miał robotnicę Odontoponera transversa. To również jest mega podatna na stres mrówka. I słuchajcie, ja o te dwie poczwarki staram się już ponad rok. No ale pomijam, że jakieś, myślę, że z 8 miesięcy nie miałem pojęcia o tym, że żeby larwy się przepoczwarzyły w poczwarki, to one potrzebują ziemi. Bez ziemi ani rusz. No i dostały dużo ziemi i jak widzimy, efekt jest tego taki, że mam dwie poczwarki Odontoponera transversa. To również jest mrówka z południowo-wschodniej Azji i nie tylko w zasadzie. Także jeśli chodzi o aktualizację, to tyle. A teraz przejdźmy sobie do Camponotusów i zobaczmy, jak one zareagują na te swoje nowe poczwarki. Zobaczmy jeszcze, co tutaj się zmieniło względem ostatniej aktualizacji. No to tak, na pewno gniazdo powędrowało poziomo i na sam środek. Następnie dorzuciłem troszkę wystroju. Jak widzimy, całkiem nieźle to wygląda. I jeszcze musiałem zakryć, słuchajcie, wentylację i zrobiłem to w ten sposób. Siatką do moskitier. O, bo nawet jest przykład tego, co się działo. Mianowicie mrówy mi się przeciskały przez siatkę i tyle mi ich spieprzyło, słuchajcie, że do tej pory znajduję jeszcze ligniperdy na mieszkaniu.
No, a to jest taka metalowa, mega gęsta siatka do moskitier. No i ona załatwiła sprawę, więc jest spoko. Jeśli chodzi o robotnice, które wykluły się razem z poczwarkami, to mam do wyboru albo je zabić, albo je tutaj zostawić. W związku z tym zostawię je tutaj. Strasznie jest duża ta probówka i nie wiem, jak ją położyć, żeby fajnie to wszystko było widać. No kurde, ale poczwarek, słuchajcie. Ja! Na to czekałem. Dobra, kładę probówę powiedzmy tu. Zaraz ustawię kadr tak jak trzeba. Jeszcze watka z racji, że tutaj ma parę poczwarek, to też ją położę gdzieś na arenie. W ogóle jedna z robotnic wyszła i gdzieś tam biega, ale słuchajcie, ta robotnica jest naprawdę wielka. Ja jeszcze w kolonii nie mam tak dużych robotnic, więc trzeba będzie ustawić tu gdzieś statyw. No i zrobić timelapsa, aczkolwiek nie wiem, czy uda się zrobić całego, bo widzę, że poczwarek jest naprawdę dużo. Moje mrówy głównie siedzą sobie tutaj w gnieździe, więc nie wiem po prostu, ile czasu im zejdzie. Dobra, kochani, to ja w takim razie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, bo jak wiecie, to mnie motywuje do działań. A im więcej łapek w górę pod filmami z mrówkami, tym więcej filmów z mrówkami. Dość prosty układ. W takim razie ja się z wami żegnam, a my widzimy się standardowo już w sobotę. Hej!